Chciałem powiedzieć, że my jesteśmy kibicami konkretnymi, nie mamy domów, jesteśmy bezdomni. Jak jest zimno, to razem ocieramy sobie tak rękami, robimy i jest od razu cieplej <laughs> wtedy. I chciałem powiedzieć jeszcze, że po prostu nie mam zęba. Chciałem powiedzieć, że jestem fanatykiem Śląska i z wyglądu przypominam Włóczykija z Muminków. Teraz pogadamy z Robertem, kibicem Legii. Najpierw, Robert, powiesz, czy lubisz w ogóle dziewczyny?
Nie lubiałem i nie lubię.
Wiemy już, na czym stoimy, jesteś gejem, dowiedzieliśmy się. A jaki klub robi na tobie największe wrażenie, którego się boisz?
Cracovia,
No, geju, wiedziałem, że Cracovii się boicie, a z kim jeszcze boicie się bić?
z Arką Gdynia i z Lechem Poznań. Tak?
Czyli wszystko jasne, Lech, Areczka, Cracovia.